Hej wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek z kategorii rzeczy z mojej szafy i chciałam stworzyć właśnie taki film, który będzie zawierał ubrania, stylizacje świąteczne. Myślę, że jest to teraz taki czas, gdzie zastanawiamy się, co na te święta nałożymy. Jest też kilka dni tych świąt, więc myślę, że takie stylizacje fajnie sobie przygotować. No i w sklepach pojawia się mnóstwo cekinów, jakichś takich rzeczy eleganckich, typowo pod Sylwestra i święta. A ja chciałabym zajrzeć do swojej szafy, zobaczyć, co już mam, co mogłabym wykorzystać, jak to zestawić. Czasami wystarczy prosta koszula, prosty outfit, ale do tego eleganckie dodatki i wtedy możemy stworzyć jakąś bardziej elegancką stylizację. Więc chciałabym też wykorzystać te rzeczy, które już mam, zobaczyć, czy faktycznie czegoś konkretnie mi brakuje, czy to jest tak, że może jakaś jedna rzecz przydałaby mi się, żeby te stylizacje wyglądały fajniej. Więc zapraszam Was do tego filmu. Mam nadzieję, że może czymś Was zainspiruje. Tutaj też jestem za tym, żeby jednak wykorzystywać w szafie to, co już mamy, żeby wykorzystywać w ogóle swoje ubrania na, na wiele sposobów, bo to kupowanie ciągłe też, też jest po prostu bez sensu. Zawsze fajnie jest spróbować coś zestawić. Czasami nawet zapominamy o niektórych ubraniach, bo gdzieś tam wiszą głęboko. Więc ja sama też w sumie nie spodziewałam się, że uda mi się stworzyć kilka nawet fajnych stylówek. Zapraszam Was do oglądania, komentujcie, możecie dawać znać, czy też już zastanawiacie się nad tymi stylizacjami, czy coś kupiłyście w ogóle na te święta Sylwestra, czy jednak korzystacie ze swojej szafy. Jestem bardzo ciekawa, także róbcie sobie coś dobrego do picia. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, będę wdzięczna za każdą subskrypcję. No i lecimy. Zacznijmy sobie od pierwszej stylizacji, która jest z shortami i są to shorty, które kupiłam już jakiś czas temu. To była taka perełka z Sinsaya akurat. To są typowo czarne shorty, eleganckie. Pamiętam, kosztowały naprawdę niedużo i okazuje się, że w tych świątecznych stylizacjach sylwestrowych mogły się świetnie sprawdzić, więc jeżeli macie, to myślę, że możecie je świetnie wykorzystać. Więc tutaj tak, mamy czarne materiałowe shorty, myślę, że można też to podmienić z spódnicą shortami, jeżeli macie, albo z krótką spódnicą czarną lub jakąś z ekoskóry, więc tutaj jak najbardziej myślę, że to będzie, będzie fajnie zamienne. I do tego wymyśliłam, że założyłabym tą bluzkę. Nie wiem, czy ją kojarzycie, ta bluzka była kupiona w Reserve nie tak dawno, zastanawiałam się nad nią naprawdę jakiś czas, bardzo mi się podobała. Tutaj w ogóle też ciekawe z tą bluzką, bo ja myślałam, że ten dekolt jest na plecach, ponieważ tutaj była metka, więc wyprułam tą metkę, ale potem zobaczyłam na modelce, że jednak ten dekolt jest z przodu nakładany. Jest on dość duży i tam w komentarzach też było napisane, że jest spory, więc postanowiłam ją minimalnie przerobić. Jeszcze tego nie zrobiłam, ale tutaj chcę sobie wszyć takie małe zaszewki, troszeczkę zmniejszyć ten dekolt. Ale sama w sobie bluzka przepięknie wygląda. Wiem, że jeszcze jest na stronie, więc może po prostu Wam ją podlinkuję, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Więc mamy shorty czarne Właśnie taką bluzkę, do tego dodamy sobie oczywiście torebkę, buty, postaram się jakoś wystylizować. Zamiennie do tych shortów chciałam też założyć tą koszulę. Jest to koszula z H M u, którą też kupiłam nie tak dawno. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli oglądałyście, to robiłam jakiś tam przegląd z H M u i właśnie ona tam była wtedy mierzona. I udało mi się kupić na stronie wtedy jeszcze z jakąś zniżką, była na przecenach. Nie wiem, może teraz jeszcze jest, ale jest to taka właśnie przepiękna koszula z bufiastymi rękawami w kolorze kremowym. I tutaj też chciałabym Wam pokazać właśnie z tymi shortami, może troszeczkę inne buty, zobaczymy, mi się to uda zestawić, ale myślę, że tak wymiennie. No, jeżeli chodzi o święta, to tutaj też mamy trzy dni, więc trzeba tych stylizacji przynajmniej zawsze jak ja gdzieś wyjeżdżam, się pakuję. Zazwyczaj na święta wyjeżdżam, no to właśnie przynajmniej te trzy stylizacje takie świąteczne, eleganckie ze sobą pakuję. Więc tutaj możecie dawać znać, jak zaraz będę mierzyć, czy lepsza opcja będzie z tą bluzeczką ażurową, czy jednak ta koszula. I mamy teraz pierwszą stylizację. Jest to stylizacja z shortami, z tą białą ażurową bluzką. No i zobaczcie, wydaje mi się, że wygląda w porządku. Tutaj jeżeli chodzi o tą bluzkę, to tak jak mówiłam, ona ma dość duży ten dekolt, on troszeczkę opada, więc ja sobie to muszę podszyć właśnie w taki sposób chcę zrobić zaszewki i myślę, że będzie ok. Ale uważam, że ta bluzka naprawdę wygląda przepięknie i idealnie się może sprawdzić właśnie na taki czas świąteczny. Tutaj jeżeli chodzi o dół sylwetki, no to zdaję sobie sprawę, że tutaj te czarne buty troszeczkę nam odcinają sylwetkę, szczególnie jak rajstopy mamy jasne, ale jakoś niekoniecznie mi to przeszkadza. Chciałam też, żeby te buty były jednak troszeczkę cięższe. Tutaj mierzyłam też z jasnymi botkami. Jest ok, więc tutaj będę się zastanawiać, ale wydaje mi się, że akurat w tej stylizacji jednak te kowbojki też dodają trochę charakteru i w miarę fajnie to wygląda. Na pewno do tego wzięłabym torebkę. I tutaj mam torebkę polskiej marki Bigordi, która często mi właśnie służy w takich okolicznościach. Klasycznie czarno, ale jednak coś się dzieje z jakimś charakterem. Mamy też tutaj te różnice faktur, więc myślę, że to jest coś fajnego. Do tego duża biżuteria, nawet pokusiłabym się o trochę większe kolczyki. Tutaj założyłam złote, ale nawet coś jednak chyba większego, tak bardziej świątecznie. I mówię, świetnie sprawdziłyby się na pewno kozaki wysokie, czarne. Ja takich niestety nie mam, więc tutaj jeżeli coś takiego macie, to by świetnie pasowało. Wydaje mi się, że z takimi kowbojkami też jest nieźle. Oczywiście, że fajniejsze byłyby delikatniejsze botki na jakimś e, cienkim słupku czy obcasie, ale no niestety akurat nie mam takich w swojej kolekcji, a to jest jednak film o rzeczach z mojej szafy, więc chciałam ich trochę pokombinować z tym, co mam. Wydaje mi się, że jak najbardziej ta stylizacja jest w porządku. Tutaj zastanawiamy się właśnie nad bardziej zdobnymi takimi dodatkami, tak więc dawajcie znać, co o tym sądzicie, ale mi się bardzo to podoba i bardzo fajnie się w tym czuję i wydaje mi się, że jak najbardziej mogłaby się ta stylizacja świetnie sprawdzić na taki świąteczny czas.
Kolejna propozycja to ta koszula z bufiastymi rękawami. No i teraz możecie dawać znać, która opcja Wam się bardziej podoba. Tutaj już mam jasne botki, jak widzicie, to jednak te nogi wyglądają na dłuższe. No i mogłabym je założyć też do tamtej stylizacji, ale chciałam też pokazać Wam trochę coś innego. Nie wiem, jakoś tamtych mi chyba bardziej pasują tamte czarne. Mimo wszystko, mimo że delikatnie skracają tą nogę, to jakoś to mi gra. Tutaj jednak przez to, że ta bluzka jest delikatna, koszulowa, to też specjalnie dam jasne te buty, żeby jednak było też smuklej i żeby bardziej po prostu pasowały. Mam też, pewnie kojarzycie, moje brązowe kozaki zamszowe. Może mogły tutaj by pasować, chociaż też ta koszula jest bardzo delikatna, ona jest prześwitująca i mam wrażenie, że te ciemne shorty plus te dość ciężkie buty, mimo że brązowe, no to one jednak są zamszowe, widać, że mają taką cięższą fakturę, mogły być po prostu zbyt przytłaczające. Więc ja bym raczej dała tutaj te beżowe jasne. Tutaj już dałam troszeczkę większe kolczyki, bardziej zdobne, jest prosta forma, gładka, więc tutaj kolczyki mogą być bardziej ażurowe, mogą mieć jakieś wzory. No nie wiem, dawajcie znać, co sądzicie. Ja w jednej i w drugiej się fajnie czuję. Ta koszula, w ogóle ją uwielbiam i bardzo się cieszę, że ją zamówiłam. Na stronie była jeszcze na nią jakaś promocja. No i wtedy wiem, <clears throat> i wtedy pamiętam, że nie wyszła mnie dużo, a właśnie takie koszule najprostsze, z jakąś fajną formą, potem świetnie się sprawdzają przy takich okazjach. Jeżeli chodzi o torebkę, to tutaj chyba jak przemierzyłam wszystkie swoje torebki, to ta moja czarna z Bigordi pasuje mi do wszystkiego. I powiem Wam, że ona chyba tak najbardziej, najfajniej się wpisuje w ten taki czas świąteczny, więc ja chyba ją po prostu przygotuję na święta i, i mimo, że zawsze zmieniam torebki i dopasowuję, to tutaj mam wrażenie, że ona naprawdę świetnie wygląda w każdej i ładnie to podbija, jest bardzo elegancka i tutaj też jak najbardziej mi co fajnie pasuje. Więc dawajcie znać, co sądzicie. Ja chyba nawet tutaj się fajniej czuję, tak przez tą koszulę jest swobodniej, tutaj ona jest taka delikatna, nieopinająca, więc, więc chyba jest jeszcze, chyba jeszcze fajniej. Także czekam na Wasze komentarze i lecimy dalej. Kolejną rzeczą będzie sukienka i tutaj tą sukienkę możecie też kojarzyć, kupiłam ją jakiś czas temu w Lumpeksie, kosztowała naprawdę grosze, to jest sukienka z mango i jest bardzo taka prosta, elegancka poprzez ten materiał, taki grubszy też w kratę, jest dość krótka, ale do tego fajne, eleganckie buty i to jest taka sukienka, która mam wrażenie, że bardzo fajnie się wpisuje w taki czas świąteczny, elegancki, ponieważ no tutaj też ma ładne guziki, te guziki akurat ja wymieniłam, to są takie właśnie perłowe guziki, chciałam, żeby żeby ona była trochę bardziej taka wyjściowa. Jak założę do tego dodatki, powiem Wam, że jak tworzyłam tę stylizację, to ta sukienka chyba tak najmniej mnie przekonuje, no ale uznałam, że też, też chciałabym Wam ją pokazać, bo myślę, że to też jest fajna forma, w ogóle sukienki są świetne na takie stylizacje. Chociaż jak przygotowałam ten film, to wcale nie mam właśnie takich sukienek typowo eleganckich, więc tutaj będzie więcej takich stylizacji gdzieś tam jednak góra-dół łączonych. Wskakuję w tą sukienkę, no i dawajcie znać, co w ogóle sądzicie o takiej propozycji na święta. No i teraz mamy sukienkę. No i zobaczcie, to jest sukienka z lumpeksu, także jak najbardziej myślę, że można. Czuję się w niej fajnie, ona jest naprawdę krótka, więc tutaj rzadko ją bardzo noszę, ale myślę, że na taką okazję może być jak najbardziej, że jest w porządku. No tutaj jak widzicie znowu, gdybym miała kozaki takie czarne, eleganckie, raczej na niższym obcasie, to myślę, że świetnie by wyglądały. No mam tylko te kowbojki, które tak bardziej pasują. Nie jest może super, ale wydaje mi się, że też w miarę okej. Tutaj założyłam kolczyki też większe. Myślę, że może też mogłam poszukać jakiegoś naszyjnika. Jednak mam wrażenie, że ta sukienka po prostu potrzebuje takiego rozświetlenia, przynajmniej przy moim typie kolorystycznym. Powinnam już tą torebką po prostu od razu <laughs> wychodzić, a nie, bo nie potem wracać. Więc tak, do tego ta moja torebka. No i widzicie, klasycznie bardzo prosto, ale wydaje mi się, że też jak najbardziej może być i że też ta sukienka spełnia te warunki tego eleganckiego ubioru. No może jest trochę mini, ale wydaje mi się, że, że nie jest jakieś to problematyczne. I tak oczywiście gdzieś jak będę wychodzić, no to na to zarzucę duży płaszcz, długi, który będzie dawał mi poczucie ciepła. Więc dawajcie znać, co sądzicie, jak Wam się podoba ta sukienka i czy uważacie, że też jak najbardziej nadałaby się na święta, czy, czy po prostu podoba Wam się. Czekam na Wasze komentarze i lecimy dalej. Kolejny zestaw to będzie bluzka i spódnica i tutaj może zacznę od bluzki. Jest to cekinowy taki top w takim bardzo ładnym złotym, ale troszeczkę bardziej beżowym kolorze, więc wydaje mi się, że bardzo ładnie też do mojej karnacji gra. Jest to top, który kupiłam na ciucharni za jakieś, nie wiem, pięć sześć złotych. Bardzo rzadko go noszę, więc tutaj to jest taka typowa bluzka top, która raczej jest wykorzystywany na jakieś wyjścia, ale też fajnie jest czasami coś takiego mieć, ponieważ właśnie w takich stylizacjach nam się przydaje. Z tego co ja pamiętam, w ogóle to był jakiś rozmiar dziecięcy. Tak się zastanawiałam, czy będzie dobry, jak go traktuję bardziej właśnie jak taki krótszy top, ale zaraz Wam pokażę, co do tego przygotowałam. Do tego przygotowałam spódnicę. Jest to spódnica z ekoskóry i w sumie tak się zastanawiałam, czy w tym roku <laughs> będę ją stylizować, ponieważ bardzo często ją zakładam na święta, na takiego właśnie różnego rodzaju okazje. Jest to taka spódnica chyba moja nieśmiertelna. Mam już ją naprawdę wiele lat. Jest to spódnica z Mohito. Z tyłu też ma taką właśnie gumę. Tutaj jest no taka mini z takim bardzo ładnym wiązaniem. Super też jest to, że tutaj przez to wiązanie, może dlatego też ono tak wiele lat jest ze mną, ponieważ rośnie ze mną. Przez to wiązanie możemy sobie regulować tutaj ten pas, więc jeżeli mówimy o świętach i o tym, że jeżeli chcemy coś sobie zjeść, i ja też nie lubię Jak w te święta potem te rzeczy jakoś mnie mocno obciskają, raczej też lubię czuć się komfortowo, to bardzo lubię tą spódnicę, no bo tak naprawdę tutaj tym wiązaniem możemy sobie to regulować i, i jest bardzo, bardzo wygodna, więc postanowiłam, że żeby nie było tak tylko czarno, bo jednak ta czerń i ta biel kojarzy nam się elegancko też ze świętami, ale chciałam spróbować zestawić coś właśnie bardziej w beżach, brązach i tutaj pomyślałam o tej spódnicy właśnie do tego cekinowego topu. Też będzie fajnie, będą zestawienia dwóch różnych takich faktur. Do tego chciałabym też założyć marynarkę. Oczywiście pewnie w pomieszczeniu tą marynarkę bym zdjęła, ponieważ no, mi jest ogólnie zawsze praktycznie ciepło, a szczególnie przy takich dużych spotkaniach rodzinnych, gdzie wiadomo, że jest dużo ludzi, to, to zazwyczaj jest bardzo ciepło, więc tutaj ja raczej pewnie bym zdjęła tą marynarkę później już, ale jednak pod płaszcz, no i też wiadomo, czasami też wchodząc no, w samym topie nie bardzo, więc, więc wydaje mi się, że to było fajne. I tutaj mam dwie opcje do tej spódnicy i bluzki i możecie dawać znać, zmierzę jedną i drugą, bo tak szczerze mówiąc sama nie wiem. Pierwsza to jest w ogóle marynarka z Sinsaya, którą upolowałam nie tak dawno, za jakieś tam grosze, nie wiem czy pamiętacie ją, kiedyś, kiedyś mierzyłam w jakimś mierzymy z Sinsaya i tym razem jednak zamówiłam dwa iks el. Zamówiłam też iks el, ale zdecydowałam, że chcę jednak tą większą. I to jest krótka czarna marynarka ze złotymi guzikami i ona ładnie wygląda faktycznie do tej spódnicy, fajnie pasuje, ale jeszcze tak się zastanawiam, bo albo ta krótsza marynarka, którą Wam właśnie pokazuję, albo też mam taką marynarkę vintage wełnianą i to jest męska marynarka większa, która też bardzo fajnie wygląda. Więc jedna lub druga, to już pytanie, co wolicie. Ta będzie, myślę, bardziej tak wyglądała modowo, oczywiście będzie poszerzająca, bardziej nam zakryje tą spódnicę. Tamta będzie bardziej tak, może delikatniej, też nie będzie przesadzona i też nie będzie taka obszerna, więc tutaj taka różnica. Ale założę jedną i drugą i możecie dawać znać, która fajniej wygląda, bo tutaj naprawdę się zastanawiam, tak sama nie mogę zdecydować. Więc wskakuję w to, no i to oczywiście dawajcie znać, jak Wam się podoba ten zestaw. Mamy teraz tą stylizację z karmelową spódnicą, którą już mam naprawdę wiele, wiele lat, tak jak mówiłam. No i zobaczcie, wydaje mi się, że naprawdę fajny zestaw, trochę w innych kolorach, ale mimo wszystko no te cekiny pięknie grają, mają bardzo ładny kolor i tutaj proste dodatki. Mam wrażenie, że naprawdę fajnie to wygląda, możecie dawać znać, co sądzicie. Jeszcze z tymi rajstopami, jakby to też jest tak, że ja bardzo nie lubię rajstop i cielistych też nie lubię i zdaję sobie sprawę, że one różnie wyglądają. Tutaj będę musiała sobie dobrze dobrać kolor cielisty, bo tutaj akurat jeżeli chodzi o, te, o nagrywanie, to niestety lampy bardzo podbijają różnie te kolory i czasami wydają się zupełnie inne niż w rzeczywistości, więc mogą się trochę odcinać akurat na filmie, ale no będę musiała poszukać czegoś coś bardziej, bardzo zbliżone do, do mojego koloru skóry. No tutaj też fajnie jest brać jakieś takie w miarę w macie. Te są z lekkim połyskiem chyba, więc Więc też tak roboczo je założyłam. No niestety, no jakieś te rajstopy muszą być. Nie lubię tego, no ale jest jak jest, coś musi nas dogrzewać, więc tutaj wydaje mi się, że jednak czarne rajstopy, nie czułabym się w nich dobrze, ponieważ no one mocno by obciążyły tą stylizację. Jak tutaj widzicie, jest góra lekka, ja też mam blond włosy, często te czarne rajstopy jednak dociążają mocno. No ja się dużo fajniej czuję, jak te, jak te nogi są jednak w takim kolorze ciała. Jakoś te stylizacje mi fajniej wyglądają. Oczywiście, no tak jak mówię, fajniej było bez tych rajstop, no ale coś trzeba założyć. Więc tak, dawajcie znać, co sądzicie. Mi się bardzo podoba ta stylizacja i tak nawet nie pomyślałabym, że może tak fajnie wyglądać. Dołożę do tego jeszcze te marynarki. Pokażę Wam pierwszą, tą krótszą i tą dłuższą, więc dawajcie znać, która fajniej wygląda. I tutaj mamy tą krótszą marynarkę z Sinsaya. No i zobaczcie, wydaje mi się, że naprawdę fajnie wygląda. Bardzo mi się to podoba, że ona jest jednak większa, że jest szersza u góry, że też ładnie buduje proporcje, więc jest jak najbardziej na plus. No tutaj ma te złote guziki, tak, jest dość krótka, ale mimo wszystko dzięki temu, że jest szeroka, to też nie jest tak, że mamy taką na sobie małą marynarkę do tej krótkiej spódniczki, więc wydaje mi się, że w miarę jest fajnie. No tutaj już mamy męską dużą marynarę, która uważam, że też super wygląda. No ona bardzo nam zakrywa tył, więc tutaj delikatnie tylko widać tą spódnicę, tak zresztą mam nadzieję. Tutaj tego dobrze nie widzę, ale jak przygotowywałam, to wydawało mi się, że coś tam widać, więc tak, więc tutaj ona przykrywa. No oczywiście, tak jak mówię, większy na pewno bym ją i tak zdjęła w pomieszczeniu, ale no tak sama nie wiem, jedna i druga mi się podoba. No ta tutaj jest minus taki, że na pewno zawiera dużo mie- więcej miejsca pod płaszczem, więc pytanie, mam raczej taki jasny płaszcz, który bym na to wszystko zakładała, więc on mi się wydaje, by się chyba nie zmieścił na tą marynarkę. Może i tak, ale pewnie wyglądałoby to słabo, więc tutaj pod tym kątem wydaje mi się, że może lepsza byłaby ta krótsza właśnie z tytułu wygody, z tego, że po prostu jest mniej materiału, no i nie ma też wystających takich ramion poduch, więc, więc byłaby wygodniejsza, ale możecie dawać znać, która bardziej Wam się podoba tak wizualnie. Kolejnym zestawem znowu będzie koszula i spódnica i tym razem jest to biała koszula. Też możecie już ją kojarzyć, to jest koszula, którą kupiłam w Reserved też w tym roku na wyprzedażach. Tutaj ma taką piękną aplikację w postaci róży, bufiaste rękawy, jest dość luźna. No i tutaj też mam rozmiar X X L, także zauważcie, że ja te koszule naprawdę mam dość duże i one naprawdę potem fajnie się układają. No tylko do tego ja lubię mieć po prostu troszeczkę bardziej dopasowany dół, ewentualnie właśnie pokazane nogi. Więc tak, mamy taką koszulę. Oczywiście tutaj większość tych rzeczy można sobie rotować. Ta koszula będzie świetnie wyglądać też z tymi shortami czarnymi, czy do tej spódnicy karmelowej z ekoskóry. Też będzie super, więc tutaj ja po prostu starałam się jakoś to tak dobrać, żeby wyszło kilka zestawów, ale tak naprawdę wiele z tych rzeczy możemy oczywiście miksować.
Więc tak, do tej koszuli dobrałam spódnicę taką mini, którą bardzo w sumie rzadko noszę i tak naprawdę znowu to jest taka rzecz, która, którą najczęściej noszę właśnie w takim sezonie świątecznym, jakoś tak mi się przydaje. Ja też ogólnie lubię wygodę, więc czasami, no nie zawsze mam ochotę na taką mini, no ale to jest taki czas, że gdzieś tam faktycznie, jeżeli tylko jedziemy w odwiedziny samochodem, to, no to jak najbardziej. Więc tutaj to jest taka spódnica w krateczkę. Ja też tutaj, z tego co pamiętam, wymieniałam guziki na złote, to też bardzo często robię. Ona jest na zakładkę, więc jest też bardzo wygodna. Tutaj z tego co pamiętam, to też już mam ją wiele, wiele lat, kosztowała grosze i też jest Sinsaya. I, i tutaj też y, pamiętam, że te guziki sobie nieraz przeszywałam, to, to po prostu ze względu na to, czy troszeczkę byłam szczuplejsza, czy, czy właśnie troszeczkę jednak przytyłam, więc mam wrażenie, że ta spódnica też się dopasowuje <laughs> dosłownie do mnie. Więc mamy tą koszulę z takim kwiatem, do tego ta spódnica w kratę, no i do tego dołożymy sobie jeszcze dodatki. No i dawajcie znać, jak Wam się podoba taki zestaw. No i zobaczcie, dajcie znać, co, wam, co myślicie, jak Wam się podoba. Tutaj znowu te ciemne buty. Jasne średnio pasowało, ponieważ tak się troszeczkę zlewały, były takie nijakie do tej stylizacji. No mówię, cały czas tu zauważam, że przydałyby mi się po prostu takie eleganckie botki z wąskim czubkiem z przodu. One by pięknie wydłużały też nogi i ładnie po prostu by zachowywały proporcje. Ale uważam, że jest naprawdę okej, że tutaj byłyby pewnie trochę lepsze, ale mimo wszystko nie wygląda to, uważam, jakoś źle i się jakoś tam broni. Możecie dawać znać, no mówię, no tutaj najgorsze dla mnie są te rajstopy. Tutaj będę musiała <laughs> koniecznie przemyśleć sprawę, znaleźć jakieś fajne, takie, które będą się jak najmniej rzucać w oczy, bo po prostu to jest taka rzecz, która potrafi bardzo zepsuć stylizację i tutaj też widzę, szczególnie jak nagrywam i potem widzę podgląd, to na żywo to wygląda zupełnie inaczej, a pod tym światłem właśnie, które mam tutaj lampę, one bardzo, bardzo świecą i zmieniają kolor tych rajstop, więc tutaj one naprawdę muszą być fajnie dopasowane, co też możecie wziąć pod uwagę. No ale tak, dawajcie znać, jak Wam się podoba. Ja się też bardzo fajnie w tym czuję. Jest elegancko, mamy tutaj i, i kratę, i tutaj jest ten kwiat, ale mam wrażenie, że mimo wszystko w tych różnicach tych wzorów, faktur też jest najbardziej w porządku i się nic nie gryzie. Także czekam na Wasze komentarze. Ostatnią stylizacją będzie sukienka. Jest to sukienka, nad którą się też tak zastanawiam, czy, czy ją w ogóle założę, ale chciałabym poznać Wasze komentarze i Wasze opinie na temat tej sukienki. Jest to sukienka kupiona oczywiście na lumpeksie. Ma naprawdę przepiękne takie zdobienia, w sumie wyszywane, to są takie kryształki. I jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Ma w środku podszewkę, jakby to wszystko ok.
Niestety w niektórych miejscach te kryształki były pogubione, więc już myślałam, że muszę jakoś tam podszyć. Będę coś kombinować. Nie widać tego jakoś tak mocno, bo, bo faktycznie jest tutaj ich sporo, więc, więc trzeba było się przyglądać, gdzie któregoś dokładnie pasuje. No ale na pewno gdzieś są tu momenty, tak jak tutaj widzę, jest niteczka, muszę się nią zająć, żeby ją po prostu trochę naprawić. Ale jest to taka prosta sukienka, myślę, że idealnie może się sprawdzić właśnie na taki okres świąteczny, a nawet myślę, że na Sylwestra jak najbardziej. Do tego jakieś szpilki i do tego dobrałam marynarkę. Jest to marynarka też kupiona na lumpeksie, chyba za jakieś sześć złotych. Ma bardzo ciekawy krój, bo jest tutaj bardzo taliowana. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jest dość długa. No, pamiętam, że kiedyś myślałam o tym, czy jej nie przerobić po prostu na sukienkę. No ale niestety jest na mnie tutaj tak na styk, więc na dole by brakowało też materiału, więc sukienka z niej nie może być. Jedyne, co w tej marynarce mi przeszkadza, to to, że tutaj nie wiem, czy, no pewnie to widać, że te kieszenie tak odstają, że to się nieładnie układa, więc chyba po prostu muszę je delikatnie zaszyć, żeby jednak właśnie tutaj ta część tak nie odstawała i wtedy wydaje mi się, że będzie ładnie się układać. Sama w sobie pięknie się układa, jeżeli chodzi o talię, więc chciałam Wam pokazać taki zestaw właśnie z tą sukienką, na to ta dłuższa marynarka, fajnie też to uważam wygląda zapięte, bardzo ciekawie, więc tutaj byłaby typowo stylizacja z lumpeksu, więc możecie dawać znać, jak Wam się podoba. No i mamy już ostatnią stylizację, jest to ta sukienka z lumpeksu. Możecie dawać znać, jak Wam się podoba. Jest naprawdę prosta, tutaj nie jest taliowana, ale myślę, że też jest bardzo ładna, fajnie wygląda. Na pewno jest komfortowa i wygodna na święta. To na sto procent tutaj nic nas nie obciska, więc spokojnie możemy tutaj sobie pojeść i, i nie będziemy tego czuły. Więc jak najbardziej na plus. No tak, no wygląda w ten sposób, no mówię, te kowbojki tutaj mam wrażenie dodają też troszeczkę charakteru, więc też jest dość ciekawie. No i dawajcie znać, no wydaje mi się, że naprawdę fajnie. Zarzucę zaraz na nią tą marynarkę dłuższą i zobaczycie, jak to wygląda razem. No i zobaczcie, to jest, uważam, bardzo ciekawe zestawienie. Jedyne co, no to tak jak mówię, tutaj te kieszenie dość mocno odstają i nie podoba mi się ten efekt. Jednak na biodrach one się tak troszeczkę wypychają, więc ja bym je po prostu delikatnie zszyła, żeby, żeby no po prostu nie odstawały. Ale poza tym wydaje mi się naprawdę to dość ciekawe. No i najfajniej to wygląda jednak, jak jest ta marynarka zapięta. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie, ale mi to zestawienie bardzo się podoba. No i dawajcie znać. No wydaje mi się, że z tą zapiętą marynarką wygląda to bardzo ciekawie. Gdzieś tam ta sukienka delikatnie połyskuje, ale mamy też tą taliowaną marynarkę, która w sumie nadaje fajny kształt sylwetce. Więc jest klasycznie, jednak trochę inaczej, do tego te kowbojki, więc jest troszeczkę z pazurem i jest to naprawdę na tak. Więc tutaj typowo taka lumpeksowa stylizacja, ale mi się bardzo, bardzo podoba, że myślę, że wezmę ją pod uwagę. Tutaj jedynie muszę popracować na trochę nad tą sukienką, popotrzymać ją, ale wydaje mi się, że naprawdę fajny zestaw. No i tak jak mówię, i tak wewnątrz pomieszczenia bym tą marynarkę pewnie zdjęła, więc sama sukienka też uważam fajnie się prezentuje, a jednak z tą marynarką, jak jest zapięta, też jest super. Więc myślę, że bardzo ciekawy zestaw. Dawajcie znać, jestem bardzo ciekawa, co sądzicie.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za poświęcony czas. Koniecznie dawajcie znać, która ze stylizacji podobała Wam się najbardziej. Moim faworytem na pewno są shorty i tutaj te wszystkie stylizacje z tymi shortami najbardziej mi się podobają. Też czuję się w niej najbardziej chyba komfortowo, jednak są to spodenki, są wygodne, więc jakby tutaj chyba moja taka najbardziej ulubiona stylizacja. Więc czekam oczywiście na Wasze opinie, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Dawajcie znać, czy sami też coś zamawiacie raczej na takie okazje, czy szukacie w swoich szafach, czy to też jest tak, że jednak lubicie mieć coś nowego na ten czas taki świąteczny. Też mnie to bardzo ciekawi. Będę wdzięczna za każdą interakcję z moim kanałem, za wszystkie lajki, subskrypcje, za każdy komentarz. Jest to zawsze bardzo miłe, wspierające, więc tutaj będę bardzo, bardzo za to wdzięczna. Dziękuję Wam za dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego na dzisiaj i do następnego filmu. Na razie! A tutaj chciałam Wam pokazać, jak właśnie Zoja cały film śpi i sobie tak chrapie. I to jest jej ulubione miejsce na kanapie, na poduszkach. No i tak, bardzo wtedy pracuje, obserwuje mnie i mocno hałasuje. Także, tak Zojuś, to jest Twój ulubiony czas? Przywitaj się. No dobra, psinka, leżysz sobie, tak? Leżysz i śpisz, no oczywiście.